Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym poradniku na moim kanale. To będzie taki no mini poradnik. I dzisiaj powiem wam, jak włączyć AERO, Windows AERO, który jest potrzebny do tego, by na przykład tak jak u mnie w programie Action nagrywać pulpit. Tak, ja oglądałem dużo filmików właśnie na ten temat i żaden mi nie działał sposób jakby. Jest taki sposób, wiadomo, klikasz prawym na pulpit, tutaj dajesz personalizuj. I tutaj ustawiasz kompozycję systemu AERO, no nie, no to podstawowa Windows, ja już mam ją ustawioną, ok, ale to nie wystarczało, jakiś błąd był najwyraźniej, którego nie umiałem rozwiązać, no i a sposób jest bardzo prosty, bo robisz tak, że wyszukaj programy i pliki, tutaj wpisujesz rozwiązywanie problemów i w pierwsze tutaj klikasz rozwiązywanie problemów, co wyskakuje, ok. I tutaj jest 5 takich rubryczek i jest tutaj wygląd i personalizacja i klikasz wyświetlaj efekty pulpitu AERO. Tak, klikamy na to. Ok, no i jest tutaj rozwiązanie problemów, tralala. I dajemy dalej i w tym momencie jakby AERO, no ten Windows zaczyna wyszukiwać jakieś problemy, które są związane z AERO, dlaczego coś tam może nie działać. Mi to pomogło właśnie i od razu wyskoczył jakiś tam problem, no i on go natychmiastowo rozwiązał. Cyk, nagle gotowe. Bardzo proste, a jak się okazuje, dobra, już tego nie będę robić, bo już to robiłem, bardzo proste, jak się okazuje, że dużo osób tego nie wiedziało, na przykład ja. No, oj, sorry. Mam nadzieję, że wam pomogłem, to by było na tyle. Taki mini poradnik, może kiedyś się jeszcze pojawi coś tego typu, jak będę miał z czego zrobić. Po prostu widziałem, że dużo osób nie może sobie z tym poradzić. No, to by było na tyle, dzięki, że oglądaliście i cześć!